Ta końcówka roku numerologicznego, w której teraz jesteśmy, ten wrzesień, ten astrologicznie korytarz zaćmień, w który weszliśmy wraz z krwawym księżycem, odzierają nas z wszelkich iluzji. Następuje totalny reset i zmienia się energia. Ziemia się oczyszcza. I teraz, słuchajcie, wszechświat nas bada, na ile odrobiliśmy lekcje z przeszłości, z tych dziewięciu ostatnich lat. Na ile odrobiłaś lekcje z umiejętności na przykład nie poddawania się takim emocjom jak lęk, zwątpienie, strach, panika. To jest, słuchajcie, wszystko test. Czy masz zaufanie do siebie? Czy jesteś osadzona w sobie? Czy po prostu ufasz sobie i masz w sobie spokój, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz? Czy jesteś w rozedrganiu, w niepokoju, w lęku, w panice, bo przecież wszystko może się stać. Pamiętajcie o tym, że są siły, które właśnie żywią się tym naszym lękiem, tą naszą panikę i im zależy na tym, żeby jak najwięcej ludzi zaczęło się bać, zaczęło się lękać, ponieważ oni się tym żywią. I takimi ludźmi, którzy się boją, najłatwiej jest sterować. Pamiętajmy o tym i nie dajmy się temu lękowi, temu strachowi, tej całej panice. I dzisiaj, dwunastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tak naprawdę z tym do Was przychodzę, jest, słuchajcie, świetny dzień astrologicznie. Nie wiem dokładnie, ale jest tutaj jakieś połączenie między, dzisiaj między Słońcem a Merkurym. I to połączenie mówi o tym, że dzisiaj jest super dzień na wszelkiego rodzaju wysyłanie intencji, takich, wiecie, intencji z serca. Świetny dzień na modlitwę, więc zastanówcie się nad tym, jaką intencję chcecie wysłać do Wszechświata. Pamiętajmy o tym, że ma być to intencja z serca, a nie z głowy. Wszystkiego dobrego na ten piękny, piątkowy